Cześć! A dzisiaj mam dla Was taką oto konstrukcję. Jest to kłódka Kabro C cztery, która przywędrowała do mnie od widza Bartosza razem no, z wieloma, wieloma innymi fajnymi konstrukcjami, jak i narzędziami do otwierania. To, to w takiej dużej paczce, która była jakiś czas temu prezentowana. Już Bartoszu, <laughs> wielkie dzięki. Jest to kłódka na klucz bocznie nawiercany, taki dość nietypowy, można powiedzieć trochę toporny, ale daje radę, tak? Jest to sześć pinów. I cóż, spróbujemy sobie dzisiaj to finezyjnie podejść. Tu mam przygotowany tam wytrych i napinacz. I co chciałem jeszcze powiedzieć o tej konstrukcji? A, no to nie, nie wspominam chyba, to Polska, tak? To jest polska myśl technologiczna, jeżeli się nie mylę. I ona jest też opatrzona jakimś certyfikatem. Nie pamiętam teraz jakim, ale jest to jakaś tam klasa antywłamaniowa tutaj zapewniona. <clears throat> W opisie pewnie dodam, być może w tytule się zmieści, tylko sprawdzę, upewnię się. Generalnie <laughs> Kabro, Kabro C cztery. Dobra, nie paplam, spróbujmy to napiąć. I cóż, i takim oto wytrychem zaatakować. Także się upewnię w wizjerku, że to wszystko widać. Ta konstrukcja, jeszcze wrócę, mimo tej takiej swojej pozornej toporności, ona jest dosyć ciężka, to te piny są dość, dość delikatne, w sensie łatwo je przycisnąć. Nie zajrzymy do tego, bym musiał ją zniszczyć, przynajmniej, <laughs> przynajmniej dzisiaj. Spróbujemy ją tylko otworzyć, a siłowe ataki na pewno, na pewno będą, wcześniej czy później. Dobra, nie paplam. Pierwszy pin taki ledwo wystaje, no ale trochę go wcisnęliśmy. O, drugi lekko pyknął i minimalnie napinacz się przesunął. Trzeci nic, czwarty też chyba nic. Czekajcie. Piąty lekko dotknąłem. Wydaje mi się, że to jest szósty, jeżeli się nie mylę. Nie, sorry. Przeskoczyć musiałem któryś, bo szósty mam teraz pod... Daje duży opór. Przynajmniej wytrych nie dotyka tych pinów za bardzo, wszystkich innych. Swoim jakby tym, <laughs> nie końcówką, tylko całym pałąkiem. No ale dobra. Na razie.
Na razie odrobinkę ustawiliśmy i wydaje mi się, że to jest całkiem dobrze. A, i trzeci jest taki luźny. O. <laughs> Tu mi się alarmy. Sorki, jakiś budzik <laughs> ustawiony włączył. No, dobra, sorry, sorry, taki wiecie, niemalże na żywo. Jeszcze raz, znaczy nie, nie, nie zeruję, ale mi się wydaje, że jesteśmy gdzieś blisko tego <laughs> właściwego ustawienia spikowania. Tam jakiś alarm ustawiłem i on teraz, widzicie, zagadał. O, z tyłu teraz wlazło ładnie. W sensie, tak mi się wydaje, że wlazło ładnie. Szukamy. O, o, o. <laughs> Mi się wydaje, że jesteśmy o kroczek. O kroczek. O! <laughs> Także mimo alarmu w telefonie, który przeszkodził, udało nam się otworzyć konstrukcję. Mówiłem o kroczek, bo wyczułem przy tam wciśnięciu tego pinu gdzieś tam na raty, yy, chyba piątego albo szóstego, głowy nie dam sobie uciąć, poczułem takie yy, dosyć wyraźne pyknięcie na napinaczu. No i cóż. I to tak często jest, że już później jeden albo dwa piny trzymają. I tyle. Tu nie, nie czułem w tej, w tej konstrukcji jakichś pinów wyraźnie, jakiś bardzo wyraźnie yy, takich anty, anty, no, <laughs> utrudniającym pik, które miałyby utrudnić pikowanie w taki sposób takich hantelek, ale nie wykluczam, że takie tutaj istnieją te piny, mm, bo to wciskanie było takie troszkę na raty. No trochę takie było y, triki. Dobra. <laughs> Teoretycznie w miarę szybko poszło, ale, ale, ale kłódka, no ja kiedyś już mówię, z, z, tą, z tą konstrukcją miałem do czynienia, <clears throat> to ona, no bardzo łatwo można przecisnąć coś i potem, tak sobie myślę teraz na żywo, wiecie, <laughs> na gorąco, bo na ogół przecisnąć to też łatwo jest w kłódkach, które nie posiadają żadnych pinów zabezpieczających, więc być może yy, po prostu zweryfikujemy to No, któregoś dnia, gdy siłowo się do tego dostanę. <clears throat> Tak na y, szybko to pewnie, no cóż, dobra, obstawiam, że jeden, może dwa piny są jakieś, jakieś typu coś a la hantelka, a reszta będzie pewnie zwykłe. Reszta będą, <laughs> reszta z nich będzie pewnie zwykła. Dobra, <laughs> nie paplam. Trzymajcie się. Dzięki za oglądanie. I cóż, taki dzisiaj, <laughs> taki dzisiaj film. Bartoszu, raz jeszcze dzięki. I cóż, miłego wieczora. Cześć.